Lektura interpretacji podatkowych prowadzi niestety do dość dziwnych wniosków. Okazuje się, że pies niby rzeczą nie jest, ale jak spojrzy się na niego z bardziej fiskalnej perspektywy, rzeczą już się staje i trzeba zapłacić podatek. Do takiego wniosku prowadzi interpretacja dyrektora Izby Skarbowej w Katowicach z 6 czerwca 2012 roku. Link, jak i numer samej interpretacji podaję w opisie filmu. Podatniczka zadała pytanie do Izby Skarbowej w Katowicach, czy za sprzedaż kilku rodowodowych szczeniaków będzie musiała zostać opodatkowana podatkiem od czynności cywilnoprawnych. A jak wiadomo, opodatkowuje się m.in. umowę sprzedaży. Podatniczka zasugerowała, iż taka sprzedaż nie powinna podlegać opodatkowaniu, ponieważ zgodnie z ustawą o ochronie zwierząt, zwierzę jako istota żyjąca, zdolna do odczuwania cierpienia, nie jest rzeczą. Niestety organ podatkowy nie zgodził się z argumentacją podatniczki i uznał jej stanowisko za nieprawidłowe.